Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj y, pojemnik jeden przecinek cztery litra, y, to jest stal polerowana z czarną pokrywką, czarny jest matowy. Jest to pojemnik firmy Brabantia, prezentuje się on mniej więcej tak. Okienko jest z tworzywa sztucznego, tutaj pod spodem mamy symbol tego pojemnika. Ostatnie sześć cyfr kodu kreskowego to jest zawsze symbol Brabantia, czyli jeden trzy dwa osiem zero trzy. Po tym numerze można znaleźć go bezpośrednio na stronie. Pokażemy jeszcze pokrywkę. Pokrywka tu jest oczywiście ulotka. Tu mamy ulotkę od producenta do przejrzenia sobie w domu, zachęcająca do rejestracji na stronie brabantia kropka com. I tak wygląda mniej więcej ten pojemnik w środku. Dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów yy, na naszym YouTubie, do zakupów na naszym sklepie. Yy, I to chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam.